Więc teraz przyjrzyjmy się żądłu tego owada. To zawsze najtrudniejsza część. Znalezienie chwytu. A te owady nazywane są niezniszczalnymi owadami. Dzięki egzoszkieletowi ich ciało jest tak silne, że jest o wiele wytrzymalsze niż u większości owadów, więc nie będę w stanie go zmiażdżyć ani zranić. O! Słyszycie to? Słyszałem coś, co mnie zaciekawiło. Owady te mają zdolność wydawania pisku, zwanego strydulacją. To sygnał ostrzegawczy o niebezpieczeństwie. Syrena alarmowa, jeśli wolicie. A ja go właśnie usłyszałem. Słuchajcie, słyszycie? Przysuńcie kamery, przysuńcie. Będziecie w stanie usłyszeć. Nie tak głośno jak przy poprzednim okazie, ale na pewno ją słychać. Ale nie martwcie się, nie robię krzywdy temu owadowi. A teraz żądło. Spójrzcie, jak długie jest to żądło, o Boże. Żądło zabójcy krów jest jednym z najdłuższych żądeł wszystkich owadów. W stosunku do wielkości ciała ma najdłuższe żądło spośród wszystkich żądlących owadów na świecie. Wow! A ponieważ ta jest większa, to żądło jest znacznie większe niż u osy, którą użądliła mnie w Chile. Wow! To żądło jest naprawdę duże. Okej, myślę, że nadszedł czas, aby przetestować użądlenie tego puszystego małego owada. Chłopaki, gotowi? Gotowi. Okej, pierwszą rzeczą, którą chcę zrobić, to pozwolić, aby ten zabójca krów sam mnie użądlił. Aby to zrobić, włożymy go z powrotem do pojemnika, a potem umieszczę go na standardowym miejscu. Na 3. 1, 2, 3. O rany. Czuję ten meszek. Uuu. Czuję ten odwłok tuż przy mojej skórze. To stresujące. Widzę, jak zabójca krów próbuje wydostać się ze szklanki. Tak jak myślałem, sam z siebie mnie nie urządli. Okej, obróćmy to. Okej. O, trochę się stresuję.